Siemaneczko, z tej strony Tolek, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak już dobrze wiecie, dzisiaj zagramy w Knockout City, jest to gra dodana w, ram w ramach subskrypcji yy, miesięcznej na P S Plus. No i co? Na pierwszy rzut oka widzę tutaj takiego Fortnite'a, tylko że yy, gramy tutaj w zbijaka. Powiem wam, że przyszedłem samouczek, w miarę powiedzmy, i mam nadzieję, że to, co wykonałem podczas tego samouczka, pozwoli mi wygrać jakiś, kurczę, meczyk, o ile się do takiego dostaniemy. Oczywiście jest to sezon trzeci, bo już dwa sezony są za nami. No, powiem wam, że ja pobrałem ją tylko i wyłącznie dlatego, że dodali i chciałem sprawdzić, co to jest, a że mam taką jakby powiedzmy miniserię, że to, co mnie interesuje, to ogrywam w ramach tych gier dodawanych w PlayStation Plus co miesiąc. Więc stwierdziłem, że a, sprawdźmy to, nie? Dlatego, żeby już tutaj nie przedłużać, wejdźmy sobie i poszukajmy.
For a fun variety of playlists that change out every few weeks, check out Street Play.
Ok, gra uliczna, yy, knockout drużynowy.
League Play is for serious competitors and is only available during an active season and if your street rank is high enough.
Dobra, okej. Jedno, co mnie bardzo drażni, to, że ten D J cały czas strzępi ryja, za przeproszeniem.
Private matches are for playing with friends only, or even solo if you just want to explore this big, beautiful city.
To jest najbardziej irytujące. Um, no i co jeszcze? No i zobaczymy, zobaczymy. Ok, mamy tutaj już kilku graczy. No i zobaczymy, co to będzie.
This song goes out to all the big city brawlers fighting for what they believe in.
Mhm.
Keep the faith, baby.
Multipiłka. Ale fajnie, że po polsku jest ogólnie. Mam nadzieję, że będzie dobrze i że wciągnie mnie to jak Fall Guys, bo co by nie mówić, ale Fall Guys był zarąbistą grą. Fall Guys był zarąbistą grą i chyba sobie...
Team K O.
E, chyba sobie będę musiał ograć, nie?
Round one. Knock out more opponents than the other team to win.
Multi-ball.
Dobra, tak, żeby nie dostać z piłki, a jak będą rzucać, to... A.
Multi-ball.
Dobra, mamy pierwszego z... Pierwsza, pierwszą osobę zbitą już, w sensie, jakby można powiedzieć, um, nie tyle, że zbitą, co po prostu już straciła jedno życie. Mamy, dobra.
Gold team takes the lead. Double K O.
Aj!
Multi-ball.
Kurczę. Okej, dobra, dobra, dobra. I lecimy dalej szukać.
Multi-ball.
Dobrze jest.
Multi-ball.
No dawaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Okej, mamy to. Tylko trochę dałem ciała, bo nie wziąłem piłki. Ej, powiem wam, powiem wam szczerze, że to wciąga. To wciąga. Jakoś tak nawet przyjemnie się gra. Mamy piłkę, dobra. Teraz tylko szukać, kogo tutaj ubić. A. A, nie ma. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No dawaj, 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 rzucaj, rzucaj. Nie ma. Kuźwa. Mamy kolejne K O.
Blue team is falling way behind.
O nie. A! Dostaliśmy, dostaliśmy. Odrodzenie za cztery, trzy, dwa, jeden. Nie, muszę przyznać, że wciąga ta gierka. Jest taka nawet, nawet zabawna, powiedzmy. O, mamy multipiłkę.
Multi-ball. Multi-ball.
Tylko już nie mamy piłek, to jest ten problem.
Blue team is catching up. Gold team needs one more point to win the round.
Dobra, dobra, dawaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj. O nie. Kurczę. Kurczę, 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 kurczę. Dobra. Runda wygrana, dobra.
Gold team wins.
Jest, są jakieś statystyki? Pięć knockoutów, o proszę. Kozaczymy, kozaczymy ludziska. <laughs> No powiem wam, że fajnie. To mi się podoba. Okej, następna runda.
Round two.
Ej, ale dajcie jakąś piłeczkę, ej. Nie bądźcie tacy.
Multi-ball.
Tata nie ma piłki, co teraz? No dawaj, rzucaj, rzucaj. A, nie rzucił. Dobra, mamy. Mamy to! Pięknie!
Gold team takes the lead.
Pięknie. No, nie wiem czemu, ale jakoś, kurczę, mam szczęście do takich gier czasami, nie?
Multi-ball. Multi-ball.
O, o. O, o.
Multi-ball.
Dobra, kurde. To mi się nie podoba.
Aj, dałem ciała. Bo tutaj ogólnie jest coś takiego, że trzeba w idealnym momencie złapać tą piłkę, bo inaczej...
It's all tied up.
Inaczej dupa zbita za przeproszeniem, nie? Okej. Idziemy szukać piłki. Aj. Jeszcze muszę to wychwycić tylko.
Gold team takes the lead.
O, o. O, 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 o. Dajcie mi piłkę, ludziska. No dawaj, rzucaj. Rzucaj, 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 dawaj, chodź.
Multi-ball.
Aj, ju, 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 ju. To musi być nasza pił... No pięknie. Dobra, dostała. No chodź, rzuć we mnie. Kto we mnie rzuci piłką? Dajcie mi piłkę. Ja chcę piłkę. <laughs> Coś ma.
Blue team is falling way behind.
No, znowu rozwalamy system. O, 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 o. Nie ma.
Multi-ball.
No, pięknie.
Gold team needs one more point to win the match.
<laughs> Ale asysta jest. Jest asysta, jest dziewięć pięć aktualnie. No i powiem wam, że no wciąga to. Nieźle, nieźle. Myślałem, że ogólnie mi się ta gra nie spodoba. A nie dziwię się, czemu już jest trzeci sezon, szczerze mówiąc. Okej, wygrywamy.
Gold team wins.
No i tutaj też jest dobrze. Też jest dobrze. No ładnie poszliśmy. Zwycięzcy, no. O, M V P! M V P! Pierwsze M V P! Jest moc! Jest moc, ludziska. A jakaś trofeczka przyjemna? Czy coś? Łącznie trzysta pięćdziesiąt expa. Tutaj, o, niech podrzuci piłka. Dobra. Juhu, nowy poziom. Wow, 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 wow. Poszliśmy po bandzie. Czwarty. Dobra, dalej. Mm. Mamy kuca, dobra. Awans karnetu rozrób, rozrób, dobra. sto holodolców, dobrze. No i co? Poczekamy. Zagramy sobie może jeszcze raz. Może będą ten, może będą chętni nasi poprzedni. Joker, Firefly i ktoś tam.
Dobrze. Nie, mówię, powiem wam, że przyjemnie się gra. Bardzo przyjemnie. Um, myślałem, że naprawdę będzie to taki, taka nudna gra, że ciągle będziemy się praktycznie tłuc i tak dalej, a
Oh yeah, this match is gonna be good.
tak naprawdę można pokombinować jakieś akrobacje, nie akrobacje, rzuty z wyskoku.
And I've got the perfect song for it too. Crank that volume, let's go.
No to jest fajne. To jest bardzo fajne. Piłka księżycowa. No i zobaczymy, czy uda się powtórzyć zwycięstwo z poprzedniego meczu i zostać znowu M V P. Ale mówię, no tak kurczę, podobne to wszystko jakoś tak trochę do Fortnite'a jest, cała ta otoczka, nie?
Team K O. Round one.
Dlaczego M V P nie dostał piłki? To jest pytanie za sto punktów. Dobra. Pokażcie się. Małpeczki. Dobrze. Aj, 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 aj. Dzięki.
Gold team takes the lead.
Danke, danke, danke. Lecimy dalej, szukamy. Aj!
It's all tied up.
Co trąbisz? U. Uhuhu. Nie ta, co trzeba. Pięknie.
Gold team takes the lead.
O, plecy! Plecy! Odrodzenie za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No powiem wam, że czuję zajawkę. Czuję zajawkę, jest moc. Juuu, musimy być pierwsi. Nara. Pięknie. Mamy to. O, o. Pięknie. No i mamy kolejnego. Trzy piłki tu mamy, ludziska. Poszło. Strzał. Aj. Dawaj, dawaj. O, asysta.
Gold team is pulling way ahead.
No i z bliska. Tak o... O.
Aj. No tutaj widzę, że trochę się... Ajajajajaj, no niestety. Niestety, niestety. Też będziemy dostawać, ale idziemy łeb w łeb w sumie. Jest bardzo zacięty mecz.
Blue team is catching up.
Księżycowa piłka. Jo, jo, jo. Ajajajajajajaj, dawaj piłkę. Gdzie ty jesteś, małpo? Ups. Dałem ciała. Jest!
Round point, gold team.
Proszę, prosto. Upsi. Nie tego, co trzeba. O. Runda wygrana, pięknie.
Gold team wins.
No i dziesięć siedem, dobrze jest. Jak na początek jest zarąbiście. No powiem wam, że kurde, czuję zajawkę. Śmiesznie jest, cholernie śmiesznie.
Round two.
Coś tutaj będzie, nie? Aj. Nie mam piłki, więc muszę, muszę tutaj się czaić. Ops.
Gold team takes the lead.
Ten jeden to tak trochę tutaj widzę. Gdzie jest ta piłka? Nie złapałem piłki, kurde. No dawaj, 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 dawaj. Jest druga piłeczka. I idziemy szukać kolejnego oponenta, który chce dostać. A gdzie jest druga? Dostał w łeb. Pięknie. A idź, ale chyba... A nie. Kurczę. Trochę tutaj kaleczymy. I, idę go dorwać, idę go dorwać.
Dostał, delikatnie. U-u. U-u. Piłeczki, gdzie jesteście, piłki? O-o. A, nie ma. Muszę znaleźć jakąś piłkę, bo tutaj mamy problem. Dostał gwiezdną piłką. Ktoś mnie namierza. To jest też fajne, że to jest jakiś... O. Kurde, kurde, kurde. Aj, dałem ciała, za wcześnie wcisnąłem. No i niestety dostałem. Ale aktualnie jest sześć cztery. Gdzie ta piłka? Idź. Dzieci grają w piłkę. A, idź. Dawaj, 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 dawaj szybko! Po piłkę! Dobra, idziemy szukać dalej. Bo musimy tutaj trochę ponabijać ich. I już tutaj kogoś widzę. Aj. Pięknie poszedł. No dawaj, chodź, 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 chodź tutaj, chodź. Ajdź.
The gold team needs one more point to win the match.
Pięknie. Jeden punkt i wygramy mecz. Upsi. No dawaj, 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 dawaj. Bo oni, oni są cwani teraz, nie? A, unik! No i wygraliśmy.
Gold team wins.
Znowu. I znowu chyba M V P. Chyba znowu M V P. Zwycięzcy, pięknie. M V P, Patryk Tolentino, dziękuję. Polecieliśmy po bandzie. Dobra, zagramy sobie jeszcze jeden meczyk w sumie. Tylko tutaj zbierzemy expa i tak dalej. Dobra. Nagroda tysiąc expa, więc będzie nowy levelek jakiś, czy nie? W sumie dwa... O, pięknie. Piąty level. Bang!
Strzelanie stawami, okej. Level szósty, pięknie. Plama sportu, ciekawe. Tutaj co jest? Yy, okej, awans krętu rozróby, dobrze. Ym, dobra. Sobie weźmiemy, znajdziemy tego. Uh, o, znaleziono grę nową, dobra. Nowych sobie weźmiemy i zobaczymy, czy będziemy z jakimiś kotami grać. Wydaje mi się, że fajnie by było. Czy znowu ci sami?
You're tuned to Knockout City Pirate Radio, fifty thousand watts of pure broadcasting power from my lips to your ears.
Boba Cola. <laughs> Wszystkie piłki. O! Zmieniło mi team, czy nie? Nie, dalej mam tych samych. Dobra, okej, zagramy sobie ostatni mecz z nimi i później sobie jeszcze zobaczymy, co tam odblokowaliśmy ciekawego. Joker. A, a może to są inni, bo w sumie.
Team K O. Round one.
Dobra, no i szukamy ich. Momento. Dostał! Idziemy szukać dalej.
The gold team takes the lead.
Ajdź! Pięknie! Karma! Szukamy dalej. Pięknie! Dobra. To, to jest ciekawe. Nie ma. Pięknie, dostał kolejny. O.
Blue team is falling way behind.
Aj! Dałem ciała. Dałem ciała. Ale to nic. Naprawimy to. Tutaj tak więcej wybuchów jest w sumie. Mamy piłeczkę. Idziemy naszym pomóc.
Multi-ball.
No i ja jestem bez piłki. Jestem bez piłki, biedny bez piłki. Tutaj teraz, jak powiem wam, że...
Blue team is catching up.
Ajdź, ajdź. Aj! Aj, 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 gonią nas. No ten meczek jest taki bardziej wyrównany w ogóle, taki... No dzieje się, dzieje się, o wiele więcej się dzieje niż w poprzednim. Bo w poprzednim dominowaliśmy w sumie, nie? O, o, Jezus. Nie! Możemy do góry wlecieć? Dobra, nie. No to super.
It's all tied up.
Multi-ball.
No to pokazałem się jak zwykle. Jak zwykle. Jak zwykle dałem czadu, nie? Jestem bez piłki. Ajdź. Dobra.
Round point, gold team.
Jed- jeden punkt. dziewięć osiem. Dzięki, gościu.
Next point wins.
Multi-ball.
Jest!
Gold team wins.
Mamy, mamy to. Do mnie, do mnie należał ostatni rzut. Super. Kolejna runda nas czeka. No fajnie, fajnie, dobra.
Round two.
Fajnie by było zostać znowu M V P. Dawaj, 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 Patryś, dobra. Boże, jak ja sobie słodzę. Dobra. I co ta piłka nam tutaj da? Ajajaj. Tutaj nie ma piłki. O, o.
Blue team takes the lead.
It's all tied up.
Juhu!
Gold team takes the lead.
Gdzie oni są? Ci moi przyjaciele. cztery dwa jest aktualnie. Nie wiem, czy czasami u góry kogoś nie ma. Nie, nie ma. No super, się pokazałem. Um, powinna tutaj gdzieś piłka teraz paść. Jest piłeczka. Jest! Dostała ta osobka. Osobka. Bang! sześć trzy. Aj. O, o. Nie wiem, co się dzieje. Chyba nikt nie wie, co się dzieje. A Jezu! siedem pięć. Dobra, lecimy. I zobaczymy, co nam to da tutaj teraz. Czy to coś nam da, czy to nam nic nie da. Dobra. A, bo to jest taka bomba. Pięknie.
Gold team needs one more point to win the match.
Jest, mamy to. Bang. Kto jest M V P? Znowu, trzeci M V P pod rząd. Dobra, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Poszło nam naprawdę fajnie. A dobra, anulujemy już sobie. Idziemy do menu. Dobra, dobra, dobra. Okej. No i wróć do kryjówki. Fajnie się grało. E, powiem wam, że jeżeli ta seria się fajnie przyjmie na kanale i będziecie chcieli to oglądać, to e, później to powiem wam, że możemy tutaj trochę się pobawić. Current rozruch, dobra.
New Brawl Pass contracts drop every week.
Level up and get access to all kinds of exclusive rewards you won't find anywhere else.
Mhm, kup premium. Aha, to jest tego, e, ranga uliczna. Aha, czyli mamy coś takiego, dalej będzie to. A powiem wam, że troszkę ten sklep jest taki dla mnie nieczytelny jak na razie.
Use the Holo Bucks you earn to buy exclusive items here in the Brawl Shop. Remember, cosmetics are for showing off only and won't affect your abilities.
Dlatego najwyżej, yy, najwyżej następnym razem sobie tutaj ogarniam wszystko.
Looking the best does not necessarily mean you'll play the best.
O, personalizuj z, z tego, zbijacza.
You dig? The Brawl Shop changes daily, so check back often to see what's in stock.
Możemy mieć M V P? <laughs> Dobra, będzie T.
Choose your brawler's unique style and personality.
T, bo Tolek, nie? E, strój.
This is for showing off only and never affects your abilities in a match.
Ten, ten sobie przypiszemy.
Make three different brawlers and swap between them anytime you see the brawler swapper at the bottom of the screen.
Ciało. No, niech będzie. Twarz, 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 twarz.
If you wanna get noticed, you gotta stand out.
Okej. Zapisało? To jeszcze nie zmieniło. Fryzura. A, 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 a. Dobra. Tylko że chciałbym zmienić kolor. Nie. Ten, dobra. Okulary. No. Rękawice niech będą. Lotnia nie trzeba. Potem, potężny hologram nie. Efekt knockoutu. <laughs> No tak. E, ale tego, ale... Czemu mi twarz jeszcze zmieniło? Aha, zmieniło. Tylko nie zmieniło mi koloru. Nie. To jest jakiś makijaż czy coś. Aha, dobra, okej, niech taki zostanie już. E, no i dobra, no i to by było na tyle. Jeżeli wam się oczywiście podobało, to zapraszam do zostawienia lajka, komentarza oraz subskrypcji. No ja się z wami żegnam w tym momencie, no i do następnego materiału. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Siemanko!